No halo, halo, witam. Tydzień 92. Dawno tak złego tygodnia nie było. Powiem wam. Ja pierdzielę. Naprawdę. No w dużym skrócie, no co. 11 listopada był. Czyli w poniedziałek. Czyli 4 dni do pracy tylko i nie wiem, kurde, się zacząłem łamać, nie wiem. 3 razy się złamałem. Nie dość, że to już dużo rzeczy poleciało i zacząłem też jeść trochę więcej. No, mimo że chciałem już trochę więcej jeść, bo tak mi spadła waga 72 i trochę ważyłem przez ostatnie tygodnie. Sił na siłce też w ogóle nie miałem. W ogóle nie miałem siły i w sumie nie skojarzyłem faktu, że to może być od tego. Trochę więcej jem i od razu jest mega poprawa. Bo w sumie na tej redukcji to już jestem od, ja wiem, 5 miesięcy. No, jakoś tak. Jakoś tak. Trochę za długo. No. No i się opiłem. Pojechaliśmy też do koleżanki opiłać mieszkanie. Kupiła sobie nowe mieszkanie i no się ochlałem. Przypadkowo się ochlałem. Miałem wypić jedno wino, a że miała whisky, to piliśmy whisky i troszkę whisky, potem wina, no i się nadźgałem. I potem niedziela, bo to było w sobotę, niedziela potem zniszczona. Łeb mnie boli coraz częściej. Kurde i serce tu mnie teraz znowu tak nawala, że szok. W sensie w randomowych momentach, nie? Może i są jakieś akcje, które powodują to, że częściej mnie boli, ale kurde, coraz częściej w randomowych momentach mnie boli. Nie jestem z tego zadowolony, w ogóle mi to osiadło na banie. Łuszczyca. <laughs> O kurde, to co mi się dzieje na mordzie, no po prostu tragedia. Wokół ust mi zaczęło tyle wywalać łuszczycy. Na nosie, na powiece, jajce. Kurde, najgorsze, że na początku to, bo w sumie wokół ust to już tam jakiś czas temu, parę miesięcy temu to zauważyłem. Wystarczyło raz posmarować Enstilarem i no co najmniej na tydzień to sobaziło, nie? A teraz ze 2 razy muszę Enstilarem, żeby wrócić po prostu do czerwonej skóry, a nie do takiego wyprysku. Ja pierdzielę, no nogi, kurde, na nogach ile tego jest, to też już nie zliczę.
W sumie teraz co tydzień to odnajduję jakieś nowe zmiany, nie? Na nogach teraz. No, te ostatnie kilka miesięcy to są tragiczne dla mnie. Pod tym względem, kurde. Mnie serio to jedzie, to mnie zjada. Najgorsze, że ten Instiller prawie już nic nie daje, nie? Muszę naprawdę go ładować bardzo dużo, żeby coś to dało. Dzisiaj właśnie będę się smarować zera. Albo jak wrócę od fryzjera, bo idę nawet do fryzjera. W ogóle dzisiaj jest wtorek. Wczoraj nie nagrałem filmu, no trudno. No, ale jestem bardzo zarośnięty, dawno bardzo fryzjera nie było. No i to jest to, o czym mówię. 6,041. No nawet tutaj nie widać takiego słabego tygodnia. Nie dość, że to jest poniżej średniej, to jeszcze to jest prawie piątka z przodu. Tragedia, tragedia. Mimo że 4 treningi, nie? 8 rozciągań, niby mogło się wydawać, że jest dobrze, ale nie jest. Nie wiem czemu w sumie. Znaczy wiem, no kurde, wiem. Wiem. 4 dni w pracy byłem. No i niedziela, nie? Niedzielą. No weekendem se rozwaliłem i złamaniami. No się połamałem 3 razy i w niedzielę to ja miałem chyba 3. Jeden z najgorszych w ogóle dni w tym projekcie. Nic nie zrobiłem, nie? Rozciąganie tylko. No już z musu. Ech. No dobra, nie ma co się nakręcać. Jakieś kroki podjąłem. Miejmy nadzieję, że ich się będę trzymać, bo to nastawienie jest na początku mocne i silne, a potem z czasem, po kroczku, po kroczku się niestety ono psuje. Dobra, to by było tyle na tyle. Muszę coś zmienić w tym projekcie, żeby pokazywać takie swoje działanie, nie? No bo co mi to daje, że ja tu nagadam głupot, jak potem za 2 lata sobie obejrzę i będę słuchać tylko takiego marudzenia, nie? Ja chcę widzieć, co ja robiłem. Muszę coś tu pomyśleć. Dobra, to by było tyle na tyle. Do następnego.